Dzień dobry, nazywam się Iwona Bejc, jestem dietetykiem, a dzisiaj chciałabym porozmawiać o diecie w dnie moczanowej. Dna moczanowa to jest bardzo stara choroba, była znana już w starożytności i ludzkość ma z nią problemy od bardzo wielu lat. Jest to choroba metaboliczna. Wiąże się to z tym, że mocznik nie jest w odpowiedni sposób wydalany z organizmu, nie dość szybko, w związku z tym krąży po organizmie i odkłada się w stawach. Pojawiają się takie guzki na stawach i stawy rosną. Tutaj jest tak, że ten mocznik to w takich trochę postaci kryształków, w związku z tym to jest ograniczenie w ogóle ruchliwości tych stawów. Bardzo nieprzyjemne choróbsko. Choroba, która często jest nie z naszej winy, dlatego że to może być, przyczyną mogą być geny. Tak, to tutaj nie zawiniliśmy, ale cierpimy. Co w związku z tym? W związku z tym należy zmienić dietę na dietę niskopurynową. Ograniczyć po prostu produkty, które zawierają dużo puryn. To są takie produkty jak wątróbka, jak serduszka, jak żołądki. Takie rzeczy jak podroby nie jemy. Jest ograniczenie niektórych produktów spożywczych, takich jak nasiona strączkowe, tam jest dosyć sporo puryn. Ograniczenie dotyczące niektórych warzyw, typu na przykład takie kapustne, trzeba uważać, papryka, pory. Dieta dosyć skomplikowana, dlatego że przy takiej ostrej dnie moczanowej to nawet zalecane jest przejście na dietę jarską z produktami mlecznymi, z produktami takimi jak jajka. Ale nie jest tak, że w ogóle chorzy na tą chorobę w ogóle nie jedzą mięsa. To jest tak, że takie ograniczenie może być czasowe, a potem możemy wrócić do w miarę normalnej diety z pewnymi ograniczeniami. Dieta dosyć skomplikowana, w związku z tym zachęcałabym do tego, żeby albo pójść do dietetyka i poprosić, żeby nas nauczył, jak mamy się żywić i przygotował nam pierwsze takie diety, żebyśmy po prostu wiedzieli, co mamy jeść, albo sięgnęli po literaturę. Ja Was zachęcam do tego, żeby jednak się uczyć samemu, bo to my powinniśmy dbać o swoje zdrowie. To jest książka bardzo przydatna w tej chorobie, Dna moczanowa, książka wydana przez wydawnictwo PZWL, napisana przez panią Lucynę Pachocką i pana Mirosława Jarosza. Książka zalecana przez Instytut Żywności i Żywienia. Bardzo fajna pozycja, dlatego że nie jest długa, a tak naprawdę z tej książki, popatrzcie na spis treści, dowiecie się wszystkiego, czego potrzebujecie, żeby o siebie zadbać. Czyli po pierwsze poznacie w ogóle historię choroby, po drugie dowiecie się na temat tego, jakie są objawy. Możecie Nauczyć się w ogóle słownictwa, które Wam się przyda, dlatego że idziecie do lekarza, lekarz czasami się śpieszy, mówi dość szybko, mówi takim słownictwem, które jest Wam obce i możecie nie zrozumieć, co on w ogóle do Was powiedział. Dobrze jest przy tej chorobie i przy każdej chorobie w ogóle mieć pewność, że dobrze rozumiemy lekarza. W związku z tym takie słownictwo fajnie by było jednak znać i ja Was zachęcam do tego, żeby się nauczyć. Co jeszcze? No, tutaj możemy się dowiedzieć w ogóle, jaki jest przebieg tej choroby, co tam się dzieje w organizmie i dowiedzieć się, co jest dla nas zalecane, a co nie. Nie tylko jeśli chodzi o dietę, ale też w ogóle i jako styl życia. Na przykład osoby chore na dnę moczanową powinny dbać o to, żeby nie marznąć. Zakazane są takie duże wysiłki fizyczne. Nie, że w ogóle ma nie ćwiczyć taka osoba, nie, nie, nie. Ruch jest bardzo ważny, ale powinna uważać i nie zbyt forsownie ćwiczyć, tak? Kolejna rzecz to jest no, stres. Stres bardzo szkodzi osobom chorym na dnę moczanową. W związku z tym powinny takie osoby jednak nauczyć się i odpoczywać, i wysypiać się dobrze, i w ogóle dbać o taki właśnie spokój wewnętrzny. No, tutaj tych zaleceń jest dosyć sporo. Książka jest o tyle fajna, że tutaj jeszcze są takie zalecenia niby oczywiste, ale wcale nie. Na przykład jeśli chodzi o odchudzanie. Przy dnie moczanowej, kiedy te stawy i tak już są obciążone, no nadwaga może Wam bardzo, bardzo zaszkodzić. W związku z tym zalecane jest to, żeby dbać o linię, a jeśli już osoba przytyła, to żeby jednak schudnąć. Przy czym schudnięcie nie może polegać na tym, że jest restrykcyjna, szybka dieta, bo ona też szkodzi takim osobom. Tutaj trzeba schudnąć powoli. Tyliśmy powoli, chudnijmy powoli. Książka zawiera tabele, dzięki którym będziecie wiedzieli, które produkty Wam są polecane, a które są właśnie odradzane. Książka zawiera gotowe diety. Jest dieta 1200 kalorii, taka na tydzień, i jest dieta 1800-1900 kalorii też na tydzień. Jest lista leków, które możecie przyjmować, a raczej nie możecie <laughs> przyjmować, przepraszam. Lista leków zakazanych przy właśnie tej diecie, co jest bardzo istotne, dlatego że jak idziecie do lekarza, to dobrze, żebyście mieli taką listę przy sobie i wiedzieli, że tego nie możecie, tamtego nie możecie i pokazali lekarzowi, jestem chory na dnę moczanową, tego brać nie mogę, bo mi to szkodzi.
No i co jeszcze? I chyba to wszystko. Kochani, no to jest trudna choroba. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby jednak podejść do niej bardzo poważnie, dbać o siebie, uczyć się, co możecie, a czego nie możecie, jak dbać o siebie w ogóle. To jest istotne, dlatego że jeśli Wy o siebie zadbacie, to Wasze życie będzie w dużo większym komforcie i to jest bardzo, bardzo ważne. Życzę Wam zdrowia. Zapraszam Was na następne wykłady w ramach projektu Wiedza Potrzebna, Wiedza Rzetelna. Dziękuję Wydawnictwu Lekarskiemu PZWL za udział w projekcie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do widzenia.